Każdy sezon niesie za sobą nowe wyzwania. To, co gdzieś tam się zdarzyło wcześniej, to już jest historia. Każdy nowy sezon to są nowe cele, nowe rzeczy do zdobycia i ja chciałbym z tą drużyną osiągnąć jak najwięcej, więc to jest zrozumiałe, że chcemy wygrywać, chcemy jak najlepiej się spisywać, chcemy jak najlepiej grać. No troszeczkę gdzieś tam coś uciekło w tym trzecim secie, ale ogólnie myślę, że drużyna dobrze przygotowana była do tego spotkania pod kątem fizycznym, jak i taktycznym i to jest najważniejsze. Tam nie będziemy roztrząsać, co się tam działo w tym trzecim secie. Ważne, że są 3 punkty i ważne, że nasza gra jest w miarę dobra, jeszcze można kilka elementów poprawić. Na pewno te wszystkie sparingi, mecze przedligowe to są takie sprawdziany, w których bierzemy udział i możemy zobaczyć, na jakim etapie jesteśmy, co ewentualnie trzeba poprawić, co jest mocną stroną, a na co trzeba zwrócić uwagę. I myślę, że te gry są bardzo potrzebne, aczkolwiek one też są trochę męczące, bo jednak jesteśmy w takim okresie dosyć przejściowym i nie zawsze ta gra wygląda tak, jakbyśmy tego chcieli i oczekiwali. To jest normalne w tym okresie, bo to są przygotowania i myślę, że każdy z nas zachował na tyle cierpliwości i z tych gier jak najwięcej wyciągnął. Nie, gdzie tam będziemy zdradzać swoje mocne strony, niech przeciwnicy rozpracują. My na pewno chcemy się doskonalić w każdym elemencie. Trenujemy dosyć ciężko, trenujemy tak, żeby później na boisku mieć swobodę grania i myślę, że to jest na razie w tej chwili najważniejsze. Wybić to może nie, aczkolwiek no, niefajna jest ta długa przerwa. Poza tym przerwy techniczne to była Była okazja nie tylko do wysłuchania uwag trenera, ale też do uzupełniania płynów. I jeżeli trener jeden albo drugi nie weźmie przerwy, no to możemy przegrać całego seta bez picia. To jest jednak dla organizmu na tym poziomie dosyć wykańczające, więc warto się zastanowić. <laughs> Myślę, że przez ten cały okres gdzieś tam się rozwijałem pod różnymi względami i to, że tutaj zostałem tak długo, też świadczy o tym, że miałem ku temu fajne warunki do tego rozwoju i to myślę, że to bym w ten sposób podsumował. Oczywiście każdy sezon jest inny, każdy sezon ma swoje nowe wyzwania, lepsze, gorsze strony, więcej, mniej błędów. Podsumowania były po każdym roku robione, a ja chciałem się z każdym rokiem tak jakby rozwijać, z każdym sezonem doskonalić w swoich elementach, w tych, których gdzieś tam miałem braki i myślę, że gdzieś tam to mi się udało. Oczywiście nie jest wszystko zrobione, bo jeszcze mam nadzieję, że trochę pogram. No ja myślę, że na tym poziomie i przy naszym profesjonalnym podejściu to jest normalne i myślę, że to nie ma jakiegoś takiego sztucznego wywoływania w sobie, nie wiem, motywacji czy jakiegoś tam zaangażowania. Myślę, że na tym poziomie sportowiec po prostu czerpie z tego przyjemność i radość, że może wygrywać, że może być lepszy od kogoś, że drużyna, w której funkcjonuje, poprawia swoje umiejętności i to jest chyba najważniejsze. Ja myślę, że każdy czeka na takie te jakby perełki sezonowe i do tych meczy na pewno należą właśnie spotkania z Kędzierzynem, z Rzeszowem, z Jastrzębiem, z różnymi notabene mniej klasyfikowanymi drużynami, ale też bardzo groźnymi, bo to nie można nikogo gdzieś tam zepchnąć na dalszy tor, tylko PlusLiga się tak wyrównała, że wszędzie można gdzieś tam punkty stracić i naprawdę trzeba być mocno skoncentrowany w każdym spotkaniu, nie tylko z mistrzem Polski, ale też właśnie w takich spotkaniach jak dzisiaj z Będzinem czy w innych.
Dodatkowych wrażeń, fajerwerków nie było, ale wiadomo, to jest zupełnie inne granie. Już towarzyszą temu większe emocje. Najważniejsze, że udało się wygrać 3-0 za 3 punkty. No i teraz już myślimy tylko o Zakrze. Znaczy zespół Będzina dokonał kilka zmian i myślę, że to im pomogło, ale ja jednak no tam na boisku gdzieś cały czas czułem, że kontrolowaliśmy to spotkanie. Na pewno był ten set bardziej zacięty od poprzednich, ale tak jak powiedziałem, uważam, że jednak kontrolowaliśmy tego seta. Chyba nawet ten challenge nie był potrzebny, tak, było boisko, zdecydowanie piłka spadła przed linią. No, sędziowie się w tej sytuacji pomylili, co wykazał challenge, więc już nie ma w ogóle sprawy. Nie, uważam, że <laughs> grałem średnio i że mogę lepiej. Mam nadzieję, że jeszcze pokażę pełnię swoich możliwości. Dokładnie, gdy się wygrywa, jest zdecydowanie łatwiej drużynie Trenować, grać, grać lepiej, atmosfera jest lepsza, wszystko jest lepsze, więc no powiedziałbym, że oby tak do końca. Wiadomo, że w końcu porażka nam się pewnie przytrafi, oby jak najpóźniej. Myślę, że dla jednych ten mecz jest bardziej wyjątkowy, drudzy traktują to jak każdy inny mecz ligowy, choć no wiadomo, gra się wtedy z teoretycznie lepszymi zawodnikami, lepszą drużyną. Gdzieś tam jednak ta mobilizacja jest jeszcze większa niż była, ze 100% skakuje się na 120, ale dla mnie osobiście staram się do każdego meczu podchodzić tak samo i traktować każdego rywala tak samo. Całe szczęście trener nas nie zatrzymywał długo w szatni, ale no myślę, że ta przerwa potrafi wybić z rytmu. Dzisiaj nas nie wybiła i no musimy sobie z tym radzić, bo ktoś tak ustalił i musimy się do tego dostosować.